Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem ostatnia odsłona belgijskiej serii z Van Pura Tripel. osiem i pół procent alkoholu. Yy, belgijskie drożdże z Ardenów, Perle, Kalista i Ariana chmiele razem z nutami cytrusów i przypraw dają temu piwu unikatowy charakter. Okej. A w składzie jest woda, słody jęczmienne, cukier, chmiel, ekstrakt chmielowy, córka pomarańczy i kolendra. Kapsel jest taki sam na wszystkich piwach belgijskich, złoty Van Pur. I proszę bardzo, tak wygląda piwo. Złote, idące bursztyn, klarowne. Piana, e, muszę powiedzieć, że dosyć szybko znika, także została tylko obrączka tutaj. Aromat jest dosyć przyjemny, słodowy, e, troszkę przypraw, owocowość. Znowu ze szkła mam trochę takiej, wiecie, zatęchłej szmaty. Hmm. Takie nuty, no troszkę pomarańczowe, troszkę, niedużo. Ta skórka pomarańczowa tu jakoś tak nie wpłynęła na aromat za dużo. Ona jest taka tylko odrobinka. Jest słodkawo, owocowo, e, przyprawowo. No, okej, okej. Wasze zdrowie. Hmm. Piwo jest dosyć smukłe. E, fajna słodowość. E, ziołowe nuty. To chyba ta kolendra. Mm. Jest e, taka nuta słodyczy owocowej. Nieco przyprawowości.
Ono jest takie smukłe, bardzo pijalne, odświeżające, no zdradliwe, osiem i pół procent. Alkohol też jest ładnie ukryty, muszę powiedzieć. No, może jest jakaś taka leciutka likierowa nuta alkoholowa, ale wiecie co? Za bardzo rozgrzewania nie ma. No, może jest nieco takiego leciutkiego rozgrzewania, ale w ustach, nie w przełyku, w ustach. Hmm. Interesujące. Przyjemne. Yy, wiecie co? Chyba mi się najbardziej podoba z tej, z tej trójki belgijskiej. Chociaż dubel też był fajnie pijalny, ale taki, wiecie, za mało wyraźny. To też mogłoby, to piwo też mogłoby być bardziej wyraźne. Yy, szczególnie ta skórka pomarańczowa to powinna być bardziej wyraźna. Ale ogólnie jest fajnie, jest fajnie, jest przyjemnie. E, takie odświeżające to piwo jest. Mocne, ale odświeżające. Fajnie się pije. Kolendra jest ładnie zaznaczona. Ta skórka pomarańczowa mogłaby być wyraźniejsza. Tak. Tak, ono jest takie przyjemne, łatwe w piciu. No, to mi się podoba. Mam nadzieję, że ta recenzja też Wam się podobała. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Prześlijcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie. Wasze zdrowie. Mm.